Dzień dobry, dzień dobry, Wiktor Bida z tej strony, sparring partner kropka p l, a ze mną trochę nietypowy gość w dzisiejszym klimacie, bo Kamil Szkaradek, czyli zawodnik K S W. Siemanko.
Cześć, witam wszystkich.
E, Kamil, co cię tu sprowadza?
Tutaj głównym sponsor, mój główny sponsor Nowi jest e, głównym sponsorem właśnie. Mój główny sponsor jest głównym sponsorem tej, tychże zawodów, tak, masło maślane. No ale tutaj mnie zaprosił pan Andrzej Kendroń, zaprosił mnie, żebym zobaczył, jak wygląda jego sport, jak wygląda karate. Chciał pokazać mi, że nie tylko M M A, a nie tylko w M M A są twardzi goście, a że w karate i dziewczęta oczywiście, że są twarde, twarde charaktery, twardy sport i, i naprawdę świetnie się to ogląda.
No właśnie, miałem cię zapytać, jak twoje wrażenia, bo e, ja szczerze mówiąc, czytając różne komentarze pod e, walkami karateckimi, są one trochę kontrowersyjne, więc pytanie, jak ty je odbierasz?
No generalnie to tak jak mówisz, no tak się nastawiałem ja, jadąc tutaj, że no, że karate, że to pewnie takie bardziej tradycyjne, jakieś takie walki z cieniem, że tak powiem bardziej, ale tutaj naprawdę jest, wiesz, nie ma uderzeń na głowę a, rękami, ale jest hardcore, jest hardcore, kopią się, zdzierają piszczele na kolanach, na łokciach, no naprawdę nie pierdzielą się w tańcu, że tak powiem, zawodnicy, no naprawdę jest hardcore i jestem bardzo zadowolony z tego, co zobaczyłem.
E, no to ciekawe, co mówisz, bo e, ciekawi mnie, czy jakby jako zawodnik M M A, gdzie jednak tych ciosów na głowę przede wszystkim starasz się trafiać ręką w głowę, e, myślisz, że taka formuła ma jakikolwiek sens?
Do M M A, w sensie myślę, że na pewno kopnięcia bardzo się fajnie przekładają i praca na nogach, wszyscy się bardzo fajnie ruszają. Wiesz, tutaj jest taka walka, że jest zderzenie, tu jest zderzenie i tu jest bitka na wytrzymałość. Dosłownie to jest walka o przetrwanie i, kto, i ten, kto jest twardszy, ten zwycięża. W M M A jednak to nie jest tak, tu sobie możesz odejść, zrobić sobie miejsce, a tutaj nie ma, tu jest cały czas jechane, jest troszeczkę inna specyfika i myślę, że jakbyś to fajnie połączył z innymi sportami, myślę, że miałoby jakieś przełożenie, no ale tak samo karate, no to, to, to jednak nie, no bo to jest jednak inny sport, no nie, to już tak nie można porównywać.
Czyli generalnie mówisz, że jesteś pod wrażeniem twardości tych zawodników. E, czy w M M A w jakiś sposób jest taki klimat, że jakieś utwardzania, takie rzeczy robicie, czy jest to jakby naturalna rzecz, która przychodzi po prostu z treningiem?
Wiesz co, w M M A jest tym problem, że jest wszystko, jest, trzeba trenować zapasy, trzeba trenować parter, grappling, siłownię i nie ma, nie ma czasu na takie, wiadomo, są zawodnicy, którzy to robią, ja na przykład bardzo dbam o to, żeby utwardzać kostki na dłoniach, czyli jakieś pompki na kościach i tak dalej, ale generalnie jak utwierdzanie piszczeli i tak dalej, to u mnie nie wchodzi w grę, ale są tacy zawodnicy. Dla mnie, dla mnie na przykład nie jest to jakieś, ja nie jestem jakimś super kopaczem, dla mnie to nie jest ważne, bardziej boksuję, ale, ale, ale tak jak mówię, no to co tutaj widzę, jak kurde chłopaki łamią sobie piszczele na tych łokciach, to aż mi ciarki przychodzą czasami, naprawdę.
E, Em, Kamil, powiedz mi jeszcze taką rzecz, bo e, jesteś zawodnikiem, który próbował różnych sportów walki, czy jesteś stricte zawodnikiem M M A od początku?
Z różnych, zaczynałem od kickboxingu i brazylijskiego jiu-jitsu. I potem tak się to wszystko, wiesz, połączyło fajnie, że, że jednak M M A to jest to, to mój bazowy sport i, i w tym chciałbym to.
Ale karate nie próbowałeś.
Niestety nie, niestety nie próbowałem, żałuję, bo przydały mi się czasami kopniaki fajne. Nie powiem, że nie.
No właśnie, więc może jakiś kiedyś coś spróbujesz, jakieś karate zrobisz. Tutaj e, prezes Nowi cię może zaciągnie na trening, podpowiemy taki temat.
No myślę, że jak pan Andrzej zaprosi na trening, to czemu nie, jak najbardziej. Arsenał, arsenał cały czas trzeba udoskonalać. Każde, każda, każda wartość dodana jest dla mnie tutaj jak najbardziej na plus i uważam, że, że takie treningi mają sens. Tak jak mówię, nie stricte, bo pod walkę, bo to pod, bo walka tutaj, bo, <laughs> bo walka, bo walka to jest walka, no nie, tutaj jest troszeczkę inaczej wygląda, ale elementy karate są tutaj super i myślę, że jak najbardziej są do zastosowania w M M A.
Cieszę się, że słyszę takie dobre słowa o karate z twoich ust. Ja ci bardzo dziękuję. E, personalnie, osobiście kibicuję i czekam na kolejne twoje starcia, bo ostatnie było majstersztykiem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję serdecznie. Pozdrawiam wszystkich kibiców i trzymajcie kciuki.
Dzięki. Super, jeszcze raz.